Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na kanale Italia Moim Okiem. Dzisiejszy odcinek dedykuję tym, którzy chcą do Włoch wybrać się na wakacje, na weekendy i myślą o tym, żeby zrobić to w najbliższym czasie. Ja, kochani, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego uważam, że sierpień to jest najgorszy z możliwych miesięcy na odwiedzenie Włoch. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam do dalszej części dzisiejszego filmu. Dzisiejszy film, dzisiejszy zbiór informacji, które chciałabym Wam przekazać, jest pewnego rodzaju powtórzeniem tego, o czym mówiłam już e, rok temu. A to dlatego, że temat sierpnia we Włoszech jest bardzo aktualny, z roku na rok jest tak samo aktualny, on nie traci na ważności, na aktualności. Dlatego pomyślałam sobie, że fajnie będzie sobie po prostu usiąść i z Wami na ten temat porozmawiać. Zacznijmy może od początku, żeby nie przedłużać tego filmu zbytnio. Zacznijmy od Bollini Rossi. To jest pierwszy punkt na mojej liście punktów, o których musicie wiedzieć. Co to są te Bollini Rossi? Generalnie, jeśli chodzi o miesiąc sierpień, Włosi w tym miesiącu przemieszczają się zdecydowanie dużo więcej niż w innych miesiącach. Przemieszczają się, co mam na myśli? Mam na myśli przejazdy z miast nad morze i z nadmorze na, do miasta. Więc najczęściej te Bollini Rossi obejmują, czyli te takie bardzo y, intensywne punkty, jeśli chodzi o korki, obejmują najczęściej właśnie okolice weekendu, czyli piątek, sobotę i niedzielę, kiedy Włosi po prostu wyjeżdżają ze swojego miasta, jadą nad morze, a później z tego morza wracają do domów. I wtedy właśnie na drogach tworzą się po prostu koszmarne korki. Więc jeśli macie zamiar podróżować samochodem po Włoszech i zastanawiacie się, czy czegoś o czymś nie pomyśleliście, to pomyślcie, kochani, o tym, że są takie momenty w życiu każdego Włocha, kiedy po prostu on wyjeżdża ze swojego miasta i wtedy powinniście moim zdaniem albo już zatrzymać się w miejscu, w którym jesteście, albo może poczekać, aż przejdzie ta fala. Więc generalnie punkt pierwszy, Bollini Rossi, pamiętajcie, żeby to sprawdzić przed przyjazdem do Włoch, kiedy to ma miejsce. Natomiast ja z góry bym zakładała, że to ma miejsce zawsze w okolicach weekendu w sierpniu. Kolejny punkt, który już pokrótce wyjaśniłam, to są właśnie korki. Korki, kochani, tworzą się nie tylko na autostradzie, ale korki tworzą się również na tych drogach takich wewnętrznych, międzymiastowych, takich drogach, które prowadzą do jakichś istotniejszych miejsc we Włoszech. Także sprawdźcie również y, informacje nie tylko autostradowe. Jeśli myślicie, że ominiecie korki jadąc na przykład drogami y, międzymiastowymi, możecie się srogo pomylić, bo tam również możecie spotkać korki. Także miesiąc sierpień to jest miesiąc korków. I generalnie tak, jeśli chodzi o miesiąc sierpień, w miesiącu sierpniu jest takie święto, które jest bardzo specyficznym świętem, dlatego że jest to święto wszystkich Włochów.
Włosi wtedy po prostu dostają kociego rozumu, wyjeżdżają, wszyscy wyjeżdżają z miast, w których mieszkają, jadą na pikniki, żeby zjeść, spędzić ten czas ze znajomymi. I mówię tutaj o święcie, które nazywa się Ferragosto i w tym roku wypada w czwartek piętnastego, znaczy wypada zawsze piętnastego sierpnia. W tym roku jest to czwartek i kochani, jest to dzień, kiedy po prostu nad morzem nie da się wsadzić szpilki. Także jeśli wybieracie się nad morze w sierpniu do Włoch, pamiętajcie o tym, żeby zacząć myśleć o tym dużo, dużo wcześniej. Wydaje mi się, że teraz już troszeczkę za późno, żeby myśleć o tym, żeby wybrać się nad morze. Albo generalnie po prostu odczekać ten moment najgorszy, czyli właśnie piętnastego sierpień i wybrać może jakiś dzień albo trochę później, albo trochę wcześniej. Generalnie jakby okolice tego piętnastego sierpnia, jako że w tym roku wypada to w czwartek, to przypuszczam, że czwartek, piątek, sobota i niedziela to będzie po prostu we Włoszech katastrofa, więc jeśli wybieracie się w tym terminie, to tylko i wyłącznie Wam współczuję. Mam nadzieję, że nie będziecie odczuwać tego aż tak mocno, ale obawiam się jednak, że możecie się zetknąć z tą przykrą rzeczywistością włoską i ten piętnastego sierpień, który ma być świętem, może dla Was okazać się takim momentem dość nerwowym, bym powiedziała. Także piętnastego sierpień to jest dzień, kiedy należy po prostu albo zostać w domu, albo w jakikolwiek inny sposób po prostu ominąć ten dzień, a właściwie ten weekend sierpnia. Co mam dalej na liście, kochani? Dalej na liście znajduje się coś, co może być bardzo oczywiste, czyli temperatury. Kochani, w sierpniu temperatury we Włoszech dochodzą naprawdę do... Uff, są bardzo wysokie, o może tak powiem. Generalnie na przykład w tym tygodniu zapowiadane są temperatury do trzydziestu siedmiu stopni, więc jeśli wybieracie się na przykład nad morze i chcecie po prostu sobie nad tym morzem odpocząć, to myślę, że jakoś sobie tam dacie radę, dlatego że zawsze można sobie wejść do wody, ochłodzić się, zawsze są bary, można się czegoś napić. Natomiast jeśli planujecie we Włoszech zwiedzanie w tym terminie, wydaje mi się, że trzydzieści siedem stopni to jest troszkę dużo, jeśli chodzi o zwiedzanie, takie wiecie, swobodne poruszanie się, żeby móc zobaczyć wszystko i jeszcze być z tego zadowolonym, coś z tego wynieść. Ja generalnie trzydzieści siedem stopni, no jakby siedzę w domu, nie wychodzę albo staram się wyjść właśnie po tych już godzinach takich bardzo szczytowych, czyli najczęściej wychodzę o godzinie siedemnastej, kiedy już ta temperatura spada do na przykład trzydziestu stopni i wtedy w miarę możliwości można się jakoś poruszać. Natomiast tak jak mówię, jeśli planujecie jakieś zwiedzanie konkretniejsze, chcecie coś bardzo zobaczyć, no to ja bym przemyślała, czy faktycznie ten sierpień to jest dobry miesiąc właśnie ze względu na temperatury, na tą uciążliwość temperatur. Jeśli chodzi też o mm, zwiedzanie i ten punkt turystyczny, to bardzo istotne jest moim zdaniem to, więc wspominam to, dlatego że uważam, że to istotne, Że bardzo wiele miejsc jest zamkniętych, takich nieturystycznych. Znaczy, jeśli wybieracie się do miejsca turystycznego i chcecie zjeść w restauracji, która po prostu jest przeznaczona dla turystów, to na pewno takie restauracje będą otwarte, więc nie powinniście się tym bardzo przejmować i ten punkt uznać za nieaktualny. Natomiast jeśli wybieracie się w takie miejsca, które są mniej turystyczne, mniej uczęszczane, możecie się spotkać z tym, że te działalności będą generalnie zamknięte. Mówię tutaj o wszelkich rodzajach działalności, czyli o sklepach, o restauracjach, o różnych barach. Także mm, sprawdźcie również to, czy właściciel sklepu, czy baru, czy miejsca ogólnie, do którego się wybieracie, nie wybiera się na przykład w tym czasie na wakacje. Także mm, wszyscy w tym czasie biorą ferie, biorą wakacje, jadą na wakacje. I zdarza się to również właśnie osobom nie tylko, które pracują w gastronomii czy w szeroko pojętych serwisach, natomiast zdarza się to również osobom takim jak na przykład mój mąż, który pracuje w fabryce. I w fabryce najczęściej, we, właściwie we wszystkich fabrykach we Włoszech są takie dwa tygodnie w sierpniu, kiedy fabryki po prostu stają i nie pracują. Są to albo pierwsze dwa tygodnie sierpnia, albo drugie dwa tygodnie sierpnia. No ale generalnie, jakby na to nie spojrzeć, jeśli jedna fabryka, fabryka A, nie pracuje w pierwsze dwa tygodnie sierpnia, a zależna jest na przykład od fabryki B, która nie pracuje w dwa pozostałe tygodnie sierpnia, no to możecie sobie wyobrazić, że generalnie miesiąc sierpień jest takim miesiącem bardzo wolnym, bardzo no takim nastawionym na relaks, na odpoczynek, na wakacje właśnie. Także ja bym się tutaj wielkich jakichś historii po włoskich firmach właśnie na okres sierpień nie spodziewała, dlatego że wtedy bardzo firmy zwalniają, naprawdę pracują dużo mniej, pracują dużo wolniej, a nawet jeśli zaczynają już pracę dość intensywnie, to najczęściej na przykład uzależnieni są od innych firm albo od podwykonawców, którzy właśnie w tym czasie mogą mieć ferie, bo to nie jest tak, że wszyscy się zmawiają i mówią sobie, no to dwa pierwsze tygodnie i później pracujemy. Nie. Każdy sobie wybiera według własnych tam potrzeb, według własnego uznania, kiedy na te ferie wysłać całą fabrykę, no ale generalnie jakby sierpień to jest miesiąc, kiedy po prostu wszystko bardzo zwalnia, cała gospodarka taka jest troszeczkę uśpiona, w letargu, gdzieś tam na wakacjach nad morzem opala się albo gdzieś za granicami Włoch na plaży leży na przykład. Także pamiętajcie o tym, jeśli macie na przykład jakieś kontakty z firmami, potrzebujecie coś załatwić, no to możecie się na przykład spotkać z jakimiś takimi, no, drobnymi, nieprzewidywalnymi em, problemami. Generalnie, jeśli chodzi o samochody, bo tutaj wspomniałam o samochodach i o korkach i w ogóle o całym tym przemyśle mechanicznym, który może Wam em, przysporzyć kłopotów. Nie wspomniałam tutaj o tym, że we Włoszech zaczęły się w ostatnim czasie strajki e, miejskich przedsiębiorstw tych takich kolejowych, czyli po prostu kolei. Koleje, metro możecie, znaczy metro może mniej generalnie, może to być taka jednorazowa jakaś akcja. Natomiast jeśli chodzi o koleje, jeśli chcecie się przemieszczać po Włoszech koleją, pociągiem, to też uważajcie na to, że y, mogą się zdarzyć jakieś poślizgi czasowe i to nie jakieś godziny czy dwie, mogą się na przykład zdarzyć trzy godziny opóźnienia. Słyszałam, mówili w wiadomościach, ja oczywiście tutaj się nie spotkałam z tym, dlatego że rzadko poruszam się pociągiem, ale generalnie wiem, że pociąg jest bardzo fajny i bardzo wygodny. Natomiast słyszałam, że na przykład pomiędzy mm, Rzymem i mm, Firenze, Florencją, o, między Rzymem a Florencją mm, bardzo są duże problemy, jeśli chodzi o komunikację właśnie pociągową, także uważajcie, jeśli wybieracie się gdzieś w okolice Rzymu albo gdzieś w okolice Florencji, to żeby zwrócić uwagę, czy akurat wtedy nie zaplanowany jest jakiś strajk. Oczywiście na stronach internetowych są informacje na ten temat, że ten strajk trwa. Natomiast one się tak mogą pokazać na przykład z tygodniowym, z dwutygodniowym wyprzedzeniem i może Was na przykład to zaskoczyć. Także bierzcie pod uwagę również kwestię pociągów i tego, że pociągi również strajkują w miesiącu sierpniu. A jeśli dodać do tego gorąco i w ogóle taką całą atmosferę poddenerwowania podróżą, to już ja sobie w ogóle nie wyobrażam stresu, który może przeżyć ktoś, kto na przykład decyduje się na przyjazd do Włoch w sierpniu. I jeśli chodzi o e, generalnie tą sferę turystyczną, to też warto jest o tym wspomnieć, że mm, jeśli chodzi o Włochów, to Włosi wyjeżdżają z dużych miast, raczej starają się gdzieś tam e, pojechać, żeby odpocząć, natomiast do dużych miast przyjeżdżają turyści i naprawdę miesiąc sierpień to jest miesiąc, kiedy jest nawał turystów, dlatego że ym, sierpień generalnie jest jakimś takim bardzo atrakcyjnym miesiącem pod względem wakacji. Natomiast mówiłam, jeśli możecie, to wybierzcie sobie albo miesiąc lipiec, albo miesiąc wrzesień na przyjazd tutaj. Naprawdę, po pierwsze, y, zaoszczędzicie sobie nerwów w staniu w kolejce w, do różnych atrakcji, które na przykład na miesiąc, e, na miesiące wakacyjne ogólnie na przykład przestają być darmowe. Są takie atrakcje na przykład w Mediolanie, które są, miesiąca, które są atrakcjami darmowymi, natomiast na miesiące wakacyjne, czyli do września praktycznie, one przestają być darmowe, bo wiadomo jest, że wtedy można na tym zarobić najwięcej, dlatego że jest bardzo dużo turystów, turyści chcą atrakcji, chcą zobaczyć, chcą być, chcą wejść, w związku z tym jest po pierwsze dużo turystów, są kolejki do wejść, trzeba za to zapłacić i co więcej, tutaj też bardzo ważne jest to, że miesiąc sierpień jest takim miesiącem bardzo dziwnym, jeśli chodzi o ceny różnych rzeczy, przede wszystkim hoteli. Ceny hoteli w sierpniu we Włoszech, moim zdaniem, z tego co ja zdążyłam zaobserwować, potrajają się.
W jakiś taki magiczny sposób ten miesiąc okołosierpniowy to jest po prostu okres, kiedy możecie naprawdę wydać kupę kasy, którą możecie tak naprawdę zaoszczędzić, wybierając miesiące mniej sierpniowe, czyli jakiekolwiek miesiące wokół wakacyjne, ale nie sierpień. Także pomyślcie również o tym, czy na przykład nie zaoszczędzić jakichś pieniążków, pieniędzy, pieniążków to bardzo brzydkie słowo, pieniędzy, żeby nie zaoszczędzić jakichś pieniędzy właśnie w taki sposób, żeby po prostu przyjechać na wakacje w sierpniu, we wrześniu, kiedy pogoda we Włoszech na pewno będzie ładna, albo nawet w październiku, kiedy te temperatury są już troszkę niższe, natomiast słońce naprawdę jest tutaj mm, bardzo częstym gościem w październiku, więc pomyślcie może o październiku, kiedy będzie mniej gorąco, mniej turystów, taniej. Ja myślę, że październik to jest taki miesiąc naprawdę dość atrakcyjny, jeśli chodzi o zwiedzanie Włoch. Kochani, dobra, to by było na tyle. Nie mam więcej nic na mojej liście. Jeśli chcielibyście coś dodać do mojej listy, bo byliście na przykład we Włoszech albo jesteście z Włoch i chcielibyście coś dodać, to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie można się swobodnie wypowiadać. Ja na dzisiaj kończę mój dzisiejszy film. Zapraszam Was serdecznie do oglądania moich kolejnych filmów, które pojawią się na kanale moim Italia Moim Okiem już w najbliższym czasie. Na dzisiaj ściskam Was gorąco, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!